Cześć, witajcie serdecznie. Znów dużo osób, czyli okazuje się, że chyba paru osobom nie udało się przetrwać nocy. Mi na szczęście tak średnio, ale się udało. Były dwie czy trzy drzemki takie dziesięciominutowe, no ale jest, jest w miarę okej. I teraz już się naprawdę dobrze czuję, bo około szóstej, siódmej to było naprawdę słabo. Szczególnie, że niestety jakoś, znaczy niestety, na, na szczęście, na szczęście nie działo się w nocy nic takiego, co mogłoby mocno wybudzić. Naprawdę to była jedna ze spokojniejszych nocy, jakie pamiętam w ostatnich latach, jeżeli chodzi o dwadzieścia cztery godziny LeMans i nie tylko, bo przecież w wielu innych wyścigach takich na długim dystansie, na dystansie doby, często bywały, czy choćby patrząc na ostatnie dwadzieścia cztery godziny Nürburgring, które było przerywane wielokrotnie, nawet na kilka godzin, no to tym razem naprawdę było spokojnie i dopiero teraz wychodzi mgła, która zresztą była zapowiadana, ale ta mgła nie jest jakaś mocno utrudniająca widoczność, więc myślę, że bez problemu kierowcy sobie z nią poradzą. Na dzisiaj nie zapowiadane są żadne opady, już ma być suchutko. Także ta skala trudności będzie troszkę mniejsza. Dodatkowo różnice pomiędzy ekipami porobiły się już takie, że nie trzeba cisnąć, nie trzeba żyłować i trzeba tylko zachować koncentrację i modlić się, żeby nie było żadnych awarii technicznych. No i właśnie może od tego zacznijmy. Generalnie noc nie działo się nic, co byłoby wartego przekazania od razu, czyli nie było żadnych wypadków, nie było żadnych awarii technicznych w nas interesującej sprawie, zarówno jednej, jak i drugiej. I może tak przekornie, ale zacznę od Inter Europol Competition, bo oni jadą na piątym miejscu w klasyfikacji L M P dwa i jadą też, to jest dziewiąte miejsce obecnie w klasyfikacji ogólnej na, na dziesiątym miejscu, czyli dziesiątka w LeMans i piątka w klasyfikacji L M P dwa. To jest niebotyczny wynik, naprawdę. I teraz można sobie pomyśleć, co by było, gdyby się W R T nie zdecydowało na start w tym sezonie, no to nasi turbopiekarze by jechali po trzecie miejsce. Generalnie to, to oni są jedną z tych ekip, to, tak jak obie ekipy W R T, którym udało się uniknąć żadnych problemów, jakichkolwiek problemów, którzy mieli naprawdę dobre tempo, podejmowali dobre póki co decyzje strategiczne, no i na półmetku i czy, czy na nawet trzech czwartych, może nie trzech czwartych, tylko dwóch trzecich tego wyścigu wygląda to naprawdę rewelacyjnie, bo mamy miejsce piąte ta, dla polskiego zespołu. No jeżeli to się skończy tak, jak się skończy, to znowu będą rozgoryczeni. Oni mają trochę żal, że mówi się głównie o Robercie Kubicy i o W R T, zresztą sami o tym mówią i no, tutaj znowu będą rozgoryczeni, bo nie, nie, nie będzie się tak dużo mówiło o ich znakomitym, genialnym piątym miejscu, tylko jeżeli tak się to skończy, jak się to skończy, no to będzie się mówiło o podium Roberta Kubicy, no bo póki co jest właśnie to podium, jest jazda po to podium i to W R T naprawdę rewelacyjnie to rozgrywa. Jestem w szoku, ale to wychodzi wyścigowe doświadczenie, mimo że oni nigdy nie obsługiwali prototypu L M P dwa, mimo że nie mieli z tym dużo do czynienia, no to po prostu widać taki fach, jeżeli chodzi o rozgrywanie wyścigów. Oni przecież w wyścigach aut G T i tak dalej startują od wielu lat i mają to rozegrane, a tam się startuje zazwyczaj dwoma samochodami, mają to pięknie rozpracowane. Przez długi czas mieliśmy taką sytuację, że najpierw Louis Deletraz, czy po prostu W R T z numerem czterdzieści jeden jechało z przodu, a tuż za nim jechała trzydziestka jeden. I tak potem zamienili się i to trzydziestka jeden jechała z przodu, a W R T z tyłu, ale to były różnice mniej niż sekundę. No i co wtedy można zrobić? Można po prostu sobie oszczędzać paliwo. Jeden daje drugiemu slipstream, ten, ten drugi ma mniejsze opory, sprawia to, że mniej paliwa zużywa i można sobie przedłużyć te stinty. Nie wiem, czy zauważyliście, początkowo przez ten długi stint pierwszy Roberta Kubicy W R T zjeżdżało jako jeden z ostatnich zespołów i miało taką jakby, powiedzmy, przewagę strategiczną. Potem tę, na tę strategię bardzo podobnie zrównało się drugi, zrównał się drugi zespół, czyli numer trzydzieści jeden i jechali praktycznie na tej samej strategii, często wykonywali na tym samym okrążeniu podwójne pit stopy. Teraz już rozdzielili tę strategię, to też jest bardzo mądre i to też widać, że gdzieś tam ktoś siedzi naprawdę rozgarnięty, no bo zwiększają po prostu, rozdzielając tę strategię, czy robiąc większe różnice między pit stopem jednego zespołu a drugiego, robią, po, zwiększają sobie szanse na wykorzystanie ewentualnych zdarzeń na torze, jakiejś neutralizacji jednej czy, czy strefy slow zone, czy nawet full course yellow, i wtedy jeden zespół może zjechać i jeżeli będzie to korzystne, drugi może zostać, jeżeli będzie to korzystne, czyli mając dwa zespoły na czele, maksymalizują swoje szanse na zwycięstwo. No a mają te dwa zespoły na czele, mają te dwa zespoły na czele prawie okrążenie przewagi. To jeszcze nie jest pełne okrążenie, więc w razie safety cara to powiedzmy, że to się zmniejszy do tam ponad pół okrążenia, no ale mimo wszystko to jest prawie okrążenie przewagi nad Pani Racing. Potem jedzie zespół numer dwadzieścia osiem i muszę sobie przypomnieć, jaki to jest, to jest Jota oczywiście. Jota, która dużo odrobiła, bo generalnie przecież to był lider, z tego co pamiętam, na początku wyścigu i to taki bardzo, bardzo zdecydowany, który, jak pamiętacie, utknął w żwirze i no po prostu musiał, nie, to przepraszam, to Jota trzydzieści osiem utknęła, no, ale Jota dwadzieścia osiem miała też problemy. No i generalnie W R T teraz to sobie rozgrywa i tylko chodzi o to, żeby nie było problemów technicznych. A niestety, jak przekazał z miejsca Cezary Gutowski, jak powiedział Louis Deletraz, jest mały problem techniczny, który na razie jest pod kontrolą. No ale wiecie, z tymi problemami technicznymi, które są pod kontrolą, to bywa tak, że one czasem lubią się wymknąć spod kontroli. No i trze-, też trzeba z tym uważać. No trzeba też pamiętać o tym, że podczas sesji warm-up trzydziestka jedynka no, zatrzymała się i została zwieziona do boksów na lawecie. To, to jest kolejna sprawa, na którą no, trzeba zwrócić uwagę i teraz przez te siedem godzin i czterdzieści dwie minuty, które nam pozostają do końca wyścigu, będziemy tylko trzymać kciuki, żeby tam się nic nie zepsuło i żeby no, nikt nie wywinął ani z W R T, ani z innych aut, które się wyprzedzają, czy które oni wyprzedzają, żeby nikt nie wywinął naprawdę jakiegoś fikołka, no i żeby to się nie skończyło w jakimś żwirze i tak dalej, bo to byłaby duża strata, no tego byśmy zdecydowanie nie chcieli. Natomiast na razie naprawdę jestem w szoku, jak pięknie W R T to rozgrywa i strategicznie, i jeżeli chodzi o tempo kierowców, bo nawet jeżeli to się zdarzą się jakieś słabsze stinty, bo i Louis Deletraz miał taki słabszy stint i Robert Kubica na początku, to o czym mówiłem, to one nie wpływają znacząco na wynik tego zespołu, ponieważ oni jadą cały czas bezbłędnie, cały czas unikają większych problemów i cały czas jest to, to tempo pod kontrolą. Wydaje się, że oni też nie żyłują nigdzie, nie ma jakichś momentów z ich udziałem, nie ma mm, takich sytuacji, po których moglibyśmy powiedzieć uff, ale było blisko. Teraz Robert Kubica zjechał do boksów um, i może o tym napiszę w relacji live na blogu. E, nie wiem, czy to nie za wcześnie troszkę, e, zaraz zobaczę, o co chodziło. E, Whoopsie, przepraszam bardzo. E, tak, e, przepraszam, budzik. <laughs> Budziki co, co dziesięć minut, tak profilaktycznie mam nastawione. Robert Kubica w swój stint rozpoczął o godzinie siódmej czterdzieści, no to jest standardowo, to jest standardowy czas na szczęście, czyli nie ma się co martwić, to jest właśnie te trzydzieści osiem czterdzieści minut, jest tankowanie, widać to teraz na ekranach, jest sprawdzanie, coś tam jeszcze jakieś poprawki widzę, ale to chyba wszystko jest jak najbardziej standardowe, więc mam nadzieję, że tutaj też będzie to ostatecznie dobrze. Jest tankowanie cały czas, Robert zaraz wyjedzie i będzie na, wróci na drugim miejscu. I naprawdę ten komfort, że oni są, wracają na tym drugim miejscu, jest też bardzo ważny, bo to daje Ci taką, takie poczucie, że nie musisz cisnąć, nie musisz teraz żyłować, jeżeli czujesz się niepewnie, jeżeli właśnie ta mgła, która teraz jest, będzie opadać, tor stanie się trochę wilgotny, no to nie musisz cisnąć, możesz sobie na chwilkę odpuścić. Inne ekipy, które gonią podium, na przykład Jota, no muszą po prostu cisnąć, żeby mieć szansę. W R T wygląda naprawdę bardzo mocno i Inter Europol Competition też wyglądają bardzo mocno. Kierowcy nie popełniają błędów, jeżeli popatrzymy sobie na stinty poszczególnych zawodników w aucie numer czterdzieści jeden, to też to wygląda bardzo równo. Robert Kubica zaczął jakby trzeci cykl stintów czy zmian poszczególnych kierowców, no bo stint to co innego niż zmiana. I Robert ma na razie siedemdziesiąt dziewięć okrążeń przejechanych, Louis Deletraz osiemdziesiąt sześć, a Yifei Ye siedemdziesiąt sześć, czyli no Robert teraz pokonał już w trakcie tych czterdziestu minut jakieś dziesięć okrążeń, więc on miał przed jakby najmniej okrążeń przejechanych po tej pierwszej serii, ale to wszystko cały czas jest bardzo równo i cały czas dostosowują się oni do sytuacji na torze i to jest naprawdę zacne. Robert Kubica teraz wykręcił trzy trzydzieści trzy sześćset dwadzieścia sześć i to jest jego najlepszy czas. Podczas tego wyścigu Yifei Ye ma trzy trzydzieści dwa dziewięćset sześćdziesiąt jeden, a Louis Deletraz trzy trzydzieści cztery i sześć, czyli sekundę wolniej od Roberta Kubicy, to jest najwolniejszy czas. Jeżeli chodzi o czas spędzony w boksie, bo to też jest ważne i to już można oceniać po zakończeniu tych szesnastu godzin jazd, które mamy, no to W R T spędziło, niestety nie pokazują tego chronologicznie, W R T spędziło dwadzieścia osiem minut i dwadzieścia dziewięć sekund. Z ciekawości zespół W R T numer trzydzieści jeden spędził trzydzieści, dwadzieścia siedem minut, czyli półtorej minuty mniej. I jak patrzę na inne ekipy, no to na przykład Inter Europol Competition dwie sekundy tylko, tak, no, nie, przepraszam, minutę dłużej spędził w boksach niż W R T, więc generalnie to jest cały czas gdzieś średnia, ale średnia taka bliżej lepszych wyników. Naprawdę to, to trzeba przyznać, że póki co, tak, no Team W R T to jest najlepszy czas, jeżeli chodzi o najmniej oni spędzili w boksach dwadzieścia siedem minut i osiem sekund, ale tu też jest dobrze i to, to co było w European Le Mans Series, to o czym, o czym się trochę, od czego się trochę obawialiśmy, czyli właśnie te długie pit stopy, widać, że to nie jest problemem i że tu jest wszystko pięknie ogarnięte. No także tylko trzymać kciuki, żeby tak było dalej i, i teraz no, będziemy po prostu z niepokojem patrzeć i jak tylko pojawia się zresztą każda żółta flaga, to ja patrzę, czy tam na pewno Robert, pojawiają się kolejne czasy sektorów i to samo z Inter Europol Competition, bo jest naprawdę bardzo dobrze i oby dowieść to do mety, to już takie, tacy mega zmęczeni będziemy tam. Jest, jest. Tak, <laughs> no niestety, ale ja, ja naprawdę teraz dostałem nowego powera, więc mam nadzieję, że tak do dwunastej starczy, potem em, no, trzeba będzie jakoś dojechać do mety, po prostu, tak jak, w, tak jak te prototypy L M P dwa, które też są już mocno, e, mocno wyżyłowane. Czy będzie walka jeszcze o e, zwycięstwo? No bo tutaj e, trzeba sobie odpowiedzieć na to pytanie. I trzeba je zadać. Póki co to są czterdzieści cztery sekundy. Gdy Robert Kubica zaczynał swój stint, to były pięćdziesiąt trzy sekundy, więc on już zredukował ten czas na o dziesięć sekund prawie, więc jedzie naprawdę dobrym tempem. I no, nie sądzę, aby udało się zredukować całą stratę, natomiast potem może Louis Deletraz, może i Feillet pocisną. Natomiast no, też trzeba pamiętać, że jeżeli dojdzie do jakiejś walki, to nie będzie tej walki, bo po prostu zespół zdecyduje, że zostajemy na tych pozycjach, chłopaki, nie ryzykujcie, bo to nie ma sensu. Nie wiadomo, czy jest jakiś, jakikolwiek priorytet. Mówiłem już, że W R T z numerem czterdzieści jeden, czyli Robert Kubica, Louis Deletraz i, i Feillet nie zabierają punktów w głównej ekipie, czyli Robinowi Frijnsowi, Ferdynandowi Habsburgowi i Charlesowi Milesi, więc no, teoretycznie mogą bez straty dla punktacji finiszować na pierwszym miejscu, a W R T z numerem trzydzieści jeden na miejscu drugim. No ale nie wiadomo, jak tutaj się umówią, czy priorytet ma ta ekipa, która była wyżej w kwalifikacjach, czy po prostu no, zobaczą, jak to. Nie sądzę, żeby tak było, nie sądzę, żeby aż tak poszli daleko w swoich przewidywaniach przed wyścigiem. Natomiast no, jeżeli po prostu będzie znacznie szybsze tempo czterdziestki jedynki, to zostanie ona przepuszczona. Natomiast jeżeli to będzie gdzieś na styku, to zwyczajnie kolejność obecna zostanie utrzymana. No ale obyśmy tylko takie rozważania mieli. Naprawdę W R T póki co rozwala system, Inter Europol Competition podobnie. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo. Nie przedłużam, żeby to nie była zbyt długa wstawka i zabieram się do dalszej pracy. Mam nadzieję, że sił starczy, że entuzjazm będzie podobny jak teraz i No życzę Wam dobre, dobrej końcówki tego wyścigu, żeby to wszystko było <clears throat> naprawdę, naprawdę sprawnie. No to co? Trzymajcie się, dzięki za wszystkie łapki w górę, zachęcam do ich zostawienia, dzięki za subskrybowanie kanału, zostawcie dzwoneczek, dziękuję za wspieranie tego kanału i na Patronite, i na Buy Coffee Tu. Zapraszam na powrót Roberta kropka p l, bo tam cały czas trwa relakcja, filmy, zdjęcia, informacje, wypowiedzi, no i oczywiście to, co się dzieje na torze. Trzymajcie się, cześć!